Dla kogo Eurasier? Oczywiście Eurasiery to psy, które pomimo swojego wyglądu naprawdę imponującego i ciekawego oraz tego bardzo fajnego charakteru jakoś nie mogą się, można powiedzieć, przebić w Polsce i do tego naprawdę niewiele osób nie interesujących się psami o nich wie. Ale dzisiaj dla kogo Eurasier, dla kogo ten Eurasier byłby bardzo fajnym wyborem i od początku. Na początku wielkość czterdzieści osiem do pięćdziesięciu sześciu centymetrów, w przypadku suczek i osiemnaście dwadzieścia sześć kilogramów, psy są większe pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt centymetrów, dwadzieścia trzy trzydzieści dwa kilogramy, czyli psy średniej wielkości, psy duże. Ale charakter. Dla kogo Eurasier będzie tak najbardziej pasował, jeśli chodzi o jego charakter? Po pierwsze, to jest bardzo fajny pies rodzinny, lubiący ludzi, uwielbiający nasze towarzystwo. Do tego pies, który nie jest nachalny, pies, który się nam nie będzie narzucał i pomimo tego, że uwielbia być tuż obok nas, uwielbia być właściwie cały czas, można powiedzieć, w tym naszym otoczeniu, ale w żaden sposób nie robi tego w sposób dokuczliwy, przeszkadzający. Doskonale sobie zdajemy sprawę, że niektóre psy, te, które lubią być cały czas z nami, no ta ich obecność potrafi niekiedy dosyć mocno poirytować, kiedy są zbyt nachalne, są zbyt chętne, żeby nam wchodzić dosłownie w drogę. Do tego są to psy bardzo czułe, lubiące pieszczoty, psy, które naprawdę potrafią się świetnie znaleźć w każdej rodzinie i ten charakter świetnego psa rodzinnego to jest ta najważniejsza rzecz. Czyli dla kogoś, kto poszukuje psa do towarzystwa psa rodzinnego. I tutaj ten Eurasier się znajdzie w doskonały sposób. Do tego dla kogoś, kto potrzebuje psa, który nie wymaga jakiejś bardzo dużej aktywności fizycznej, nie wymaga jakoś bardzo dużo tego ruchu. Oczywiście, jak każdy pies, jak każde żywe stworzenie, Eurasier potrzebuje ruchu. Ruchu, żeby troszkę się wyszaleć. Tu nie chodzi tylko o ten aspekt fizyczny, ale też psychologiczny. I Eurasier też potrzebuje tego ruchu, ale nie potrzebuje tego ruchu aż tak dużo jak inne psy tej wielkości, czy też podobne psy do niego. Do tego są to psy, które mają naprawdę zrównoważony, spokojny charakter. Czyli jeśli potrzebujesz takiego spokojnego, zrównoważonego psa, Eurasier jak najbardziej jest psem dla ciebie. Tylko pamiętaj jak zawsze, że to, że mówię, że ten pies nie wymaga dużo ruchu, nie oznacza, że ten pies nie wymaga ruchu w ogóle. Dla kogoś, kto na przykład ma dzieci, ponieważ Eurasier świetnie dogaduje się z dziećmi, tylko pamiętajmy, że z dziećmi większymi. Jednak ten mniejsze pociechy nie zawsze wiedzą, jak się bawić z psem, do tego ten pies też nie jest mały, te ponad trzydzieści kilogramów, które dosyć często zdarzają się wśród Eurasierów, to już pies duży. I nawet przypadkiem, chociaż one są naprawdę niewiarygodnie uważne, mogą potrącić dziecko. Więc dla kogoś, kto poszukuje psa, który dogada się fajnie z naszymi pociechami. Dla kogoś, kto poszukuje psa posłusznego. I choć Eurasier naprawdę ma swoje zdanie, potrafi w tych sprawach, które chce, sam podejmować decyzje, on nie jest psem, który będzie ślepo wykonywał nasze polecenia, który jest takim ciamajdą, który się nie zastanowi nad tym, co ma robić, ale z reguły jest posłuszny. Nawet to jego samodzielne spojrzenie na świat nigdy nie spowoduje, że będzie nam to przeszkadzało. Ma swoje zdanie, ale nigdy nie będzie to w negatywny sposób wpływało na kontakty z nim. Czyli dla kogoś, kto poszukuje takiego psa, który jest posłuszny i według egzekwowanie tego posłuszeństwa, tak to ujmijmy, wcale nie nastręcza żadnych problemów. Tak jest właśnie z Eurasierem. Dla kogoś, kto szuka psa, który będzie dobrym stróżem, ale stróżem tego typu, który nie jest jakimś bardzo aktywnym stróżem, czyli nie będzie cały czas bardzo, bardzo hałaśliwy, nie będzie też stróżem agresywnym. On po prostu nas ostrzeże. One są raczej przyjaźnie nastawione do otoczenia. Dla kogoś, kto właśnie poszukuje takiego stróża, który reaguje wtedy, kiedy musi, reaguje bez agresji i po prostu nasz, nas ostrzeże. To nie jest jakiś wyjadacz wśród stróży, ale w tej roli naprawdę potrafi się sprawdzić. Dla kogoś, kto wie, że te psy nie lubią zbyt długo być same. One bardzo negatywnie znoszą izolację, one w bardzo zły sposób reagują na tą izolację. To nie jest pies, który możemy zostawić na bardzo długo, robić to prawie zawsze. To jest pies rodzinny, pies do towarzystwa, pies, który potrzebuje bliskiego kontaktu z rodziną i tylko wtedy, można powiedzieć, jest szczęśliwy. W przeciwnym wypadku mogą być problemy. Dla kogoś, kto wie, że to są psy wrażliwe. Oczywiście żaden pies nie może być ostro traktowany, żaden pies nie może być niejako w zły, negatywny sposób wychowywany, ale wśród tych wszystkich psów, o które musimy dbać, o które musimy w odpowiedni sposób wychowywać, Eurasier jest jednym z tych, na którego te negatywne emocje wpływają mocniej. Więc, jak zawsze, normalnie wychowywać, wtedy nie będzie problemów, bez żadnych negatywnych rzeczy. Dla kogoś, kto właśnie potrzebuje psa, którego wychowanie nie sprawia trudności. Oczywiście trzeba pamiętać o tym spokoju, o delikatności, o konsekwencji, o tym, że ten pies jednak ma swoje zdanie i nigdy, nie tylko w przypadku Eurasiera, nie wolno tego zdania psa, jego, można powiedzieć, spojrzenia na świat niszczyć, łamać. Jego należy przekonać. Tylko wtedy ta więź pomiędzy opiekunem, człowiekiem a psem może być fajna.
Dla kogoś, kto potrzebuje psa, który dobrze dogada się z innymi zwierzętami. I czy to będą zwierzęta domowe, czy to będą inne psy, tutaj Eurasier raczej nie ma problemu. Chociaż niektórzy się boją dosyć mocno tego jego wyglądu, jak on wygląda, że może sprawiać w tej materii problemy, to w rzeczywistości tych problemów raczej nigdy nie ma. Ponieważ ten pies naprawdę w łatwy sposób dogada się z innymi zwierzętami i tu musimy pamiętać o tym, że jak zawsze, to też zawsze powtarzam, socjalizacja i wychowanie z innymi psami, z innymi zwierzętami jest ważna, ale w przypadku Eurasierów to można powiedzieć nauczenie tych psów, jak mają się zachowywać z innymi zwierzętami, nie sprawia problemów. Również dla tych, którzy lubią uczyć psy. Eurasier to pies inteligentny, chętny do nauki i naprawdę warto go uczyć, szkolić, ponieważ to nie tylko czas spędzony z człowiekiem, ale też naprawdę świetne efekty. I Eurasier naprawdę może tutaj sprawić wiele radości przyszłemu właścicielowi, ponieważ ta nauka, to szkolenie potrafi być bardzo fajne. Tutaj jak zawsze trochę, to je, trochę jego zdania, własnego zdania może w niektórych przypadkach nam przeszkadzać, chociaż właściwie nie powinno, wystarczy go troszkę zmotywować, ale szkolenie coś bardzo fajnego. Dla kogoś, kto właśnie, o czym już wspominałem, potrzebuje psa niezbyt hałaśliwego, niegłośnego, nie robiącego cały czas alarmu na spadający liść pięć bloków dalej, koło bloku piątego od nas, Eurasier raczej taki nie jest. On oczywiście jak trzeba zaszczeka, jak trzeba będzie głośny, ale tak to nie sprawia w tym żadnych, żadnych problemów. Więc podsumowując, można powiedzieć, a jeszcze nie powiedziałem o tym, że mocno linieje. Tu trzeba właśnie o tym pamiętać, że te psy potrafią mocno linieć i to jest pies dla kogoś, kto doskonale zdaje sobie sprawę, że ta pielęgnia-, pielęgnacja w okresie linienia jest jednak, no musimy więcej się do niej przyłożyć. Czyli pies będący świetnym psem rodzinnym, genialnym wyborem, jeśli wybieramy psa dla towarzystwa, do towarzystwa, psem, który naprawdę tych wad ma niewiele, a w bardzo łatwy sposób można je całkowicie wyeliminować, ponieważ to linienie, no to pielęgnacja to coś oczywistego. To, że ma swoje zdanie, to też nie jest wada. To, że są wrażliwe, wychowujemy normalnie psa, to też nie sprawia nam problemów. A to, że lubi być z nami prawie cały czas, wybieramy Eurasiera, to musimy sobie zdawać sprawę, że wybieramy psa, który mocno wiąże się z człowiekiem. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, tak żeby ten kanał i inne kanały, linki do innych kanałów w opisie, mogły się lepiej rozwijać, dalej rozwijać. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.